Pańska lekcja gry w piłkę po dwudziestu minutach, no źle to już wyglądało.
No dokładnie, dostaliśmy swoją lekcję dzisiaj. Pokazano w tym spotkaniu, jak wiele dzieli polską piłkę od hiszpańskiej. My praktycznie już po utracie kolejnych bramek biegaliśmy za piłką, a Hiszpanie grali to, co lubią najbardziej, długo trzymali się przy piłce i niestety skończyło się katastrofą.
Waldek, to był twój ostatni występ w Śląsku?
Może to dziwnie zabrzmi, ale sam nie wiem i wydaje mi się, że czasem jednym spotkaniem można sobie wiele zaprzepaścić, tak? Przed tym spotkaniem nie miałem niczego podpisanego, więc na tą chwilę mam rok kontraktu ze Śląskiem i wydaje mi się, że tak też pozostanie.
Co to się stało po tych dwudziestu minutach? Wam zabrakło sił, czy zeszło po prostu ciśnienie, powietrze po tej bramce straconej? Bo przez dwadzieścia minut nie było widać tej różnicy, o której mówisz, wy na nich siedzieliście i oni nie bardzo wiedzieli, co się dzieje.
No tak, z takim przeciwnikiem trzeba te sytuacje, które mamy, gdzieś tam trafić do bramki. My na początku groźnie zaatakowaliśmy, niestety nic nie wpadło. Oni te sytuacje, które gdzieś tam mieli, z zimną krwią wykorzystywali. Tak już powiedziałem, jedna, druga, trzecia bramka i później już praktycznie było po spotkaniu.
Ta szansa, furtka, jutrzejsze losowanie, to, to gdzieś jest w ogóle w was teraz po takim meczu, czy, czy o tym nie myślicie, jak będzie jutro, to będzie fajnie?
No ciężko po takim spotkaniu cokolwiek powiedzieć, tak? Jednak wydaje mi się, że jakaś nikła szansa jest na to, żebyśmy znaleźli się w fazie grupowej. Na pewno lepiej było, gdybyśmy zapracowali tym na boisku, jednak yy, pewnych spraw się nie, przes nie przeskoczy. Yy, jeżeli zostaniemy wylosowani do fazy grupowej, to na pewno będziemy szczęśliwi.
A tak naprawdę myślisz, że jednym słabszym występem mogłeś zaprzepaścić gdzieś, gdzieś podpisanie kontraktu z nowym klubem? Przecież to, to są dłuższe obserwacje, prawda?
No tak, jednak mówię, że gdzieś tam ze swojej dyspozycji dzisiaj nie jestem zadowolony. Yy, nie grałem tak jak w poprzednich spotkaniach, yy, a jeżeli nie miałem podpisanego kontraktu, to można powiedzieć, że to gdzieś tam to spotkanie też może zdecydować o tym, czy ktoś zdecyduje się na mnie, czy nie, a dzisiaj grałem naprawdę yy, słabą piłkę i tak to, tak to niestety wygląda.
Dzięki.
Wszystko?